Brazing love. Widzicie co jest najgorsze, że to co ja mam tutaj na swoim profilu na Steamie, czekajcie to będzie widać, chyba będzie widać, to zdjęcie stawiłem kiedyś dla Beki na zasadzie haha ale forma Haha, Beka jestem umieśniony, a dzisiaj sam tak wyglądam. Kurde, czasy się zmieniły kto na wino Białas. Kiedyś siedziłem. One short, one Help, Piston of hordes, go in, kurwa! What are you doing, shall? I'm shooting with him and you, kurwa, camping! I hope your mom will get the cancer! Marshal, kurwa! Śmieciu, jebany! Ta, no, mutuj mnie, no, suja FK mnie, mutuj, kurwa. Shut the fuck up, your mom is a whore! Oh my. Look, look at my picture! Look, look at my picture, it's me! Look at my picture! Would you say something to me face to face? Look at my picture! No, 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 I'm, I'm gonna play, I'm gonna play, I'M GONNA PLAY, I'M GONNA PLAY! Fuck you if you want, man. Fuck your mother. A lot in internet, but I... From... I I would destroy you in the real life. Yeah yeah. You destroy me. <laughs> look at me. Look at me. You're so ugly, man. You mother yacker. Yeah yeah. You done scrap Oh curva. Jan Siemanko przesyła 2 zł i 91 groszy. W barze mlecznym Caritasu we Wrocławiu masz dwa naleśniki